Do tej pory spędziłam i dalej spędzam większą część swojego życia, kręcąc się po cmentarzach. Bywam tam zdecydowanie częściej niż ktokolwiek inny. No, może poza zawodowym grabarzem. W związku z tym doświadczyłam też ponadprzeciętnej liczby nieprzyjemnych spotkań podczas szwendania się między nagrobkami. Jedna z takich przygód wydarzyła się, gdy byłam jeszcze nastolatką, gdzieś w połowie lat 2000. Już wtedy spędzałam tyle czasu, ile tylko mogłam na cmentarzu Avalon. Był tak rozległy i piękny jak reszta parków w naszym mieście. Z tą zaletą, że odwiedzało go znacznie mniej ludzi. Jednak mimo całej mojej miłości do tego miejsca, nie zapewniało mi idealnego azylu. Niektórzy młodzi ludzie czasem wykorzystywali jego zacisze do własnych, często mało niewinnych celów, a mnie kilkukrotnie zdarzyło się być werbalnie atakowaną przez inne dziewczyny lub wygwizdaną przez chłopaków. Byłam wtedy bardzo nieśmiała i wrażliwa, więc nigdy nawet nie próbowałam się bronić. Zawsze uciekałam, a za każdym razem doskonała znajomość terenu pozwalała mi znaleźć najlepsze drogi ucieczki i kryjówki, unikając dręczycieli. Aż w końcu tracili zainteresowanie i rezygnowali z pogoni za swą ofiarą. Zmotywowało mnie to do poszukiwania informacji o innych cmentarzach w mieście, o których mogłam jeszcze nie wiedzieć, takich, które oferowały większą prywatność. Moje małe śledztwo doprowadziło mnie do starego kościoła pod wezwaniem świętej Arii, pierwszej katolickiej świątyni w Saint-Bermori, z której korzystała lokalna parafia, zanim wzrost populacji wymusił budowę katedry. Z czasem kościół został całkowicie opuszczony i porzucony na obrzeżach miasta, by tam ostatecznie popaść w ruinę wraz z przylegającym do niego cmentarzem. Perspektywa odnalezienia opuszczonego cmentarza, po którym mogłabym włóczyć się bez przeszkód, była wystarczająco kusząca, bym postanowiła go odwiedzić. Nie miałam jeszcze prawa jazdy, więc dojechałam autobusem tak blisko, jak się dało, a pozostały dystans pokonałam pieszo.
Droga sama w sobie była uciążliwa, bo dom moich rodziców przy Hemlock Court znajdował się tuż obok cmentarza Avalon. Właśnie tak. Dorastałam, mając tę piękną nekropolię tuż za oknem swojej sypialni. Kiedy dotarłam wreszcie na teren kościoła świętej Arii, nie kryłam rozczarowania. Pobliski cmentarz zajmował co najwyżej 1% wielkości terenu Avalonu. Jego matowe, kruszejące, szare nagrobki wyrastały z ziemi chaotycznie upchane obok siebie, a w miejscach, gdzie dzika roślinność nie zagłuszyła tego, na co akurat natrafiły jej pędy, nie rosło zupełnie nic. Od razu wiedziałam, że to miejsce nigdy nie zastąpi mi Avalonu, ale skoro już tam byłam, postanowiłam się trochę rozejrzeć. Spędziłam kilka minut krążąc między zapomnianymi grobami, a po tym jak nic szczególnego nie przykuło mojej uwagi, uznałam, że zajrzę do środka kościoła. Od nieco ponad roku jestem wikanką. Wcześniej byłam obojętną agnostyczką, ale zawsze doceniałam estetykę chrześcijańskich świątyń. Imponujące wieżyczki, wspaniałe witraże i ciepłe kolory oratoriów tworzą bardzo charakterystyczne i ikoniczne wrażenie wizualne. Z zewnątrz kościół prezentował się znacznie skromniej niż wielka katedra świętej Arii i ewidentnie był już w opłakanym stanie. Wybite okna, gonty zsuwające się z dachu. Mimo to nie wyglądał, jakby miał się zaraz zawalić, więc obeszłam go i spróbowałam otworzyć drzwi frontowe. Zawiasy trochę się zacinały, ale bez większego problemu dałam radę uchylić lewe skrzydło. Wnętrze było ciemne i zakurzone. Musiałam odczekać chwilę, aż oczy przyzwyczają się do mroku, zanim cokolwiek zobaczyłam. Gdy wzrok stopniowo adaptował się do ciemności, zaczęłam dostrzegać majaczącą w oddali sylwetkę, stojącą tuż przy ambonie. Moja zwyczajowa nerwowość wskoczyła na najwyższe obroty, a w głowie w jednej chwili pojawiły się wszystkie najgorsze powody, dla których ktoś mógłby czaić się samotnie w opuszczonym kościele. Zaczęłam cofać się powoli, mając nadzieję, że mnie nie zauważył i że uda mi się po cichu wyjść. Nagle, bez ostrzeżenia, postać zaczęła wykrzykiwać na całe gardło jakiś niezrozumiały bełkot, z pasją wymachując rękami, jakby wygłaszała fanatyczne kazanie. Wrzasnęłam i wybiegłam z kościoła, nie zatrzymując się, dopóki nie dotarłam na przystanek.
Gdy autobus w końcu przyjechał, wciąż zanosiłam się niekontrolowanym płaczem. To było jakieś 15 lat temu. Od tamtej pory bardzo się zmieniłam, a praktyka magii nie tylko znacząco wzmocniła moją pewność siebie, ale też rozbudziła zainteresowanie licznymi, paranormalnymi zjawiskami występującymi w mojej okolicy. Zagłębiając się w lokalne legendy i podania, odkryłam, że nie jestem jedyną osobą, która miała bliskie spotkanie z tajemniczym oszołomem w tym kościele. Postać ta jest znana jako szalony mnich ze świętej Arii. Doświadczenia innych ludzi okazały się bardzo podobne do moich. Samotny człowiek przemawiający w niezrozumiałym języku do pustych ławek. Tylko nieliczni twierdzili, że próbowali skonfrontować się z mnichem, utrzymując, że przyzywał nieznane, nadnaturalne siły, by się bronić. Lokalna policja kilkukrotnie przeszukiwała teren kościoła, lecz nigdy na nikogo nie natrafili. Nie znaleźli też żadnych śladów czyjejkolwiek obecności. Narodziny tej miejskiej legendy przypisano relacjom różnych osób cierpiących przede wszystkim na choroby psychiczne lub uzależnienia, które to przez dekady szukały w tym starym kościele schronienia. Oczywiście było to jak najbardziej możliwe wytłumaczenie, ale moje własne przeżycia sprawiły, że zaczęłam poważnie zastanawiać się, czy przypadkiem nie kryje się za tym coś więcej. Postanowiłam wrócić i jeszcze raz przyjrzeć się temu miejscu, korzystając ze zdobytej wiedzy okultystycznej i niedawno rozwiniętej umiejętności jasnowidzenia, mając nadzieję, że odkryję coś, co mogło umknąć innym. Moja koleżanka Genevieve jest bardziej doświadczoną czarownicą ode mnie, więc oczywiście rozważałam zabranie jej ze sobą, ale uznałam, że pierwszą wyprawę badawczą powinnam odbyć samodzielnie. Miałam tylko zrobić rekonesans. Jeśli znajdę coś interesującego, wrócę z nią. Jeśli nie, nie ma sensu marnować jej czasu. Mogę być szalona, ale nie aż tak, by bez powodu zabierać koleżankę do opuszczonego kościoła. Wybrałam się tam pierwszej pogodnej nocy w kwietniu. Poszłam po zmroku, ponieważ zasłona oddzielająca rzeczywistość od zaświatów jest wtedy nieco cieńsza, a mój zmysł jasnowidzenia silniejszy. Poza tym uznałam, że nocą łatwiej będzie nie zwracać na siebie niepotrzebnej uwagi. Zaparkowałam moją lśniącą, wiśniowo-czerwoną Corolę przed zrujnowanym kościołem, który wyglądał jeszcze bardziej złowieszczo w gasnącym półmroku, w słabym świetle zasnutego chmurami księżyca.
Towarzyszyło temu ogólne poczucie niepokoju, jakie większość kobiet odczuwa, przebywając samotnie na ciemnej ulicy, choć w moim przypadku łagodziła je zdolność wyczuwania obecności innych ludzi. Zatrzymałam się, by przeskanować okolice, zaglądając świadomością w astralny wymiar, wysyłając impulsy przez ziemskie powiązania i pozwalając, by informacje do mnie powróciły. Na szczęście wszystko było w porządku, poza samym kościołem. Budynek pozostawał nieodkrytą, czarną plamą dla mojego daru, co samo w sobie było niezwykle kuszące. Czytałam o martwych strefach podczas moich studiów okultystycznych, ale nigdy wcześniej nie natknęłam się na taką osobiście. Może powinnam była wtedy wrócić po Genevieve? Ale byłam tak podekscytowana, że zabrałam z samochodu jedynie swój kostur i pośpieszyłam wprost do wysokich drzwi wejściowych kościoła. Tak jak lata temu, powoli uchyliłam lewe skrzydło drzwi i zajrzałam do środka. Tym razem moje oczy były już przyzwyczajone do nikłego poziomu światła. Zobaczyłam całe wnętrze rozświetlone srebrzystymi snopami światła księżyca, w których powoli wirowały połyskujące drobiny kurzu. Brązowy krucyfiks delikatnie lśnił, lecz wszystko inne było matowe, od brudu nagromadzonego przez lata zaniedbań. Podłogę zaśmiecały kawałki drewna i betonu oraz suche liście. Farba niemal całkowicie odpadła ze ścian, a praktycznie każdą większą powierzchnię szpeciło graffiti. To ostatnie wydało mi się dziwne, ponieważ zewnętrzna część kościoła pozostała nienaruszona. Dlaczego wandale wymalowali tylko wnętrze? Przekroczyłam próg, by przyjrzeć się temu lepiej. I w tej samej chwili moja wewnętrzna zdolność widzenia tego, co niewidzialne, całkowicie zgasła. Nie mogłam już nic wyczuć. Pozostały mi wyłącznie fizyczne zmysły. To było przerażające, ale spodziewałam się takiego obrotu spraw. Wiedziałam, że to nie ze mną jest problem. Tak po prostu działało to miejsce. Wiedziałam, że wszystko wróci do normy, gdy tylko wyjdę na zewnątrz. Cena eksplorowania martwej strefy polegała na tym, że musiałam robić to bez aktywnych zdolności parapsychicznych, co wydawało się raczej logiczną konsekwencją.
Włączyłam diodę LED na szczycie mojego kostura i rozświetliłam kościół tak, jak zrobił to Gandalf w Morii. Małe ustrojstwo było zaskakująco jasne. Przynajmniej takie robiło wrażenie w mroku starej świątyni. Po chwili usłyszałam szczury, karaluchy i być może także większe stworzenia uciekające do swoich kryjówek. Muszę przyznać, że błysk światła na chwilę oszołomił i mnie. Kiedy bystrość wzroku ponownie wróciła do normy, wyciągnęłam kostur i zaczęłam przyglądać się napisom na ścianach. Wcale nie były takie, jakich się spodziewałam. Wszystko wymazane czymś ciemnoczerwonym, jak krew. I kto wie, być może faktycznie była to krew. Nic z tego nie rozumiałam. Widniały tam tylko rozmazane sigile i piktogramy, których nie byłam w stanie rozpoznać. Choć nie potrafiłam ich odczytać, wzbudzały we mnie niepokój. Wyglądały na wściekłe i agresywne komunikaty, jakby były przesiąknięte poziomem nienawiści i złośliwości, dla którego nie istnieją odpowiedniki w żadnym ludzkim języku. Jakby umysł, z którego się wyłoniły, był obłąkany poza wszelkimi klinicznymi definicjami szaleństwa. Uczucie grozy coraz bardziej narastało, gdy omiatałam pomieszczenie światłem i zobaczyłam, że jestem otoczona tymi dziwnymi runami. Gdy poruszałam światłem, symbole zdawały się tańczyć i pulsować w cieniach, a uszy zaczęły wychwytywać pojedyncze, ciche dźwięki, przypominające niezidentyfikowane szepty. Powinnam była wtedy zrezygnować. Powinnam była pobiec do samochodu i odjechać jak najszybciej. Ale niestety ciekawość wzięła górę. Kościół, niegdyś poświęcony Bogu Abrahama, najwyraźniej został przekształcony w świątynię zupełnie innego Boga. Musiałam dowiedzieć się więcej. Odsunęłam się od ścian i stanęłam pośrodku nawy, upewniając się, że mam wolną drogę ucieczki na wypadek, gdyby zaszła taka potrzeba. Potem skierowałam uwagę na ambonę. To tam przed laty widziałam mroczną postać wygłaszającą kazanie. Ostrożnie ruszyłam przed siebie, mocno ściskając kostur, gotowa odeprzeć atak ewentualnego napastnika. Wraz z każdym krokiem cienie wirowały w nienaturalnym, przeciwnym do ruchu wskazówek zegara kierunku, wydłużając się i skracając raz po raz, z przyprawiającą o mdłości prędkością. A echo moich kroków rozbrzmiewało znacznie dłużej, niż pozwalałyby na to rozmiary świątyni.
Było to skrajnie dezorientujące. Poczułam, jak kręci mi się w głowie, a nogi zaczynają odmawiać posłuszeństwa. Przeszłam jeszcze kilka kroków, aż w końcu osunęłam się na kolana przy ołtarzu, jakbym za chwilę miała przyjąć komunię. Zmusiłam się, by spojrzeć w górę. I wtedy ujrzałam ujście jakiejś próżni. Była jak wyrwa w rzeczywistości bez wyraźnych granic. Jej krawędzie rozmywały się i zniekształcały na skraju widzenia. W nieopisanych, nieludzkich wymiarach tej pustki ujrzałam Lewiatana. Ogromnego tytana trwającego w swym obcym bezkresie. Przypominał nieco plemnik z długim ogonem i podłużną głową, lecz całkowicie pokryty szorstkimi, krwisto-czerwonymi włoskami. Z okolic głowy wyrastało 6 długich, cienkich macek, a pośrodku znajdowało się jedno oko, żółtawe, przekrwione, z wąską, pionową źrenicą biegnącą przez sam środek. Głęboka, dudniąca wibracja, nie do końca będąca dźwiękiem, przekroczyła granicę między naszymi światami, a ja wiedziałam, że znalazłam się w zasięgu spojrzenia potwora. Widział mnie, chciał mnie, a ja nie potrafiłam zebrać w sobie wystarczająco siły, by się poruszyć. Próbowałam mówić, krzyczeć, cokolwiek, ale ledwie wydobyłam z siebie jęk. Zobaczyłam, jak wyciąga macki w moją stronę, więc skupiłam umysł tak bardzo, jak tylko potrafiłam, na bogini matce, mojej bogini, mając nadzieję, że bestia potrafi odczytać myśli. Jeśli to stworzenie było jakimś bogiem, być może zawaha się skrzywdzić wyznawczynię innego bóstwa. Niestety nie wyczułam w nim żadnego wahania. Przerażająca istota wciąż wypuszczała ku mnie swoje macki, drżące z niecierpliwości, gotowe pochwycić swą ofiarę i uczynić ze mną co tylko zechce.
Hej! El Nulo!
Krzyknął męski głos za moimi plecami. Próbowałam odwrócić głowę, ale nie potrafiłam oderwać wzroku od pełznącej w moją stronę istoty.
Pamiętaj o naszej umowie. To jest Kościół katolicki i tu gramy według katolickich zasad. Tu nie ma kapłanek, muchacho. Zostaw ją w spokoju. Jeśli chcesz wygłosić kazanie, bierz mnie.
Wychudzone macki drgnęły, zatrzymując się w pół drogi na dźwięk jego głosu. Źrenica oka lekko się skurczyła, gdy spojrzenie istoty przenosiło się raz na mnie, raz na kogoś stojącego za moimi plecami. W końcu skupiła się na mężczyźnie. Bestia wydała kolejny, niemy ryk i zabrała swe macki z powrotem w próżnię. Uwolniona spod jego wpływu, gwałtownie się odwróciłam i zobaczyłam starszego Latynosa. Jego włosy i broda były długie i wyraźnie zaniedbane. Ubranie podarte i postrzępione. Próżnia i macki nagle zniknęły, a zamiast tego tajemniczy nieznajomy zaczął wykrzykiwać coś w niezrozumiałym języku i wymachiwać rękami dokładnie tak, jak przed laty. Oczywiście chciałam krzyczeć i uciec, ale tym razem pragnęłam też zrozumieć, co się właściwie dzieje. Trzymając kostur jak jedyną ochronę, jaką miałam, podciągnęłam komin na szyję, usiadłam w bezpiecznej odległości i zaczęłam słuchać tego surrealistycznego kazania. Słowa, które do mnie docierały, były nie tylko obce, były też niewłaściwe. Nie brzmiały jak normalne dźwięki, jakie człowiek był w stanie z siebie wydobyć. Co więcej, miałam wrażenie, że myśli, które miały przekazywać, nie były myślami, jakie potrafi wytworzyć ludzki umysł. Było dla mnie oczywiste, że w tym momencie mężczyzna nie panował nad sobą. Stanowił jedynie marionetkę we władaniu jednookiego tytana. Istota przemawiała w mojej obecności, ale nie bezpośrednio do mnie. I całe szczęście. Traktowała mnie zaledwie jak część widowni. Potworne przeżycie słuchać tej niezrozumiałej kakofonii, skulona pod spojrzeniem tej ohydnej poczwary. Chciałam mu pomóc, naprawdę, ale wiedziałam, że wobec tak surowej, obcej mocy nic nie zdołam zdziałać. Na szczęście kazanie trwało ledwie kwadrans, po czym mężczyzna zaczął charczeć i oparł się o ambonę, jakby znów odzyskał kontrolę nad swym ciałem. Spojrzał na mnie, wyraźnie zdziwiony, że wciąż trwam na miejscu.
Nikt nigdy nie wysiedział całego mojego kazania.
Wysapał, łapiąc oddech.
Chyba Robię postępy. Co to do cholery jest?
Zapytałam drżącym głosem. Przyjrzał mi się przez chwilę uważniej.
Jesteś czarownicą, prawda?
Domyślił się. Już miałam zapytać, skąd to wie, ale wtedy przypomniałam sobie, że mam na sobie kaptur, długą suknię, amulet z pentagramem, klamrę pasa z potrójnym księżycem i trzymam w ręku świecący kostur.
No tak. Raczej się z tym nie kryję. Jestem Samantha.
Miguel. Skinął głową, osuwając się na ławkę kilka metrów dalej.
Ech, cóż, Samanto. Ci starzy bogowie, których czcisz, są w rzeczywistości młodzi, a przynajmniej ich awatary takie są. To tulpy, formy myślowe stworzone i podtrzymywane głównie przez ludzką świadomość, dlatego są tak pocieszająco ludzkie. Bóg, dla którego ja wygłosiłem kazanie, jest o wiele, wiele starszy. Po raz pierwszy przybrał formę w najbardziej pierwotnej świadomości pierwszych jednokomórkowych organizmów. Przez 4 miliardy lat był kształtowany i podtrzymywany przez najprostsze myśli niezliczonych mikrobów. Jest tysiące razy starszy niż nasi najstarsi bogowie i ucieleśnia najbardziej pierwotne popędy biologiczne. Żerować, rosnąć, rozmnażać się, przetrwać. Dopiero niedawno został skażony bardziej złożonymi myślami, głównie wizualnymi. Stąd to oko, lecz wciąż pozostaje bardzo, bardzo prymitywne. Ale przecież on potrafi mówić. Przemawiał przez ciebie. Nie, nie do końca. To raczej ja mówiłem za niego. A jego myśli były tłumaczone na coś, co potrafię zrozumieć i przekazać. Tylko że ten system po prostu kiepsko działa.
A te znaki na ścianach? To on je stworzył?
Moimi rękami, tak.
Ale dlaczego? Po co Bóg jednokomórkowców miałby przez ciebie mówić? Co na tym zyskuje?
Myśli jak mikrob, jak zarazek. Zaraża ludzi. Ja też już jestem zarażony. Tak jak w przypadku wielu infekcji, nie wiem dokładnie kiedy ani jak to się zaczęło. Ale wiem, że szukałem wtedy Boga, najwyższego Boga, tego prawdziwego, pierwszego i najstarszego z boskich bytów, trwającego poza czasem i przestrzenią, poza ludzkim pojmowaniem, źródła i przyczyny wszystkiego. Zamiast tego
Znalazłem właśnie jego. El Nulo. To znaczy nic, prawda? Ja wolę tłumaczyć to jako nicość, ale generalnie zgadza się. Nazwałem go tak, bo dokładnie tak go odczuwam. Nie jak obecność, a raczej jej brak. Bardziej jak ciemność niż światło. Jak dziura w rzeczywistości o zarysie Boga, która próbowała wypełnić podobną dziurę we mnie. Gdy po raz pierwszy spojrzałem na niego umysłem, skierował ku mnie swój wzrok. Wydrążył od środka i bawił się mną jak marionetką. Potem już nigdy nie byłem taki sam. Przeżyłem. To chyba i tak więcej niż miałem prawo oczekiwać. Nie zawsze mnie kontroluje, przynajmniej nie bezpośrednio. Ale zawsze czuję, jak próbuje wedrzeć się do mojego umysłu. Zmusić mnie, bym mówił lub robił to, czego pragnie. A pragnie jedynie szerzyć zarazę. Często nie potrafię już odróżnić, gdzie kończę się ja, zaczyna on. Nauczyłem się jednak z tym żyć. Zostałem mnichem, jego mnichem, by zablokować mu możliwości rozprzestrzeniania się. Dałem radę wytresować go katolickimi rytuałami. Także teraz przejmuje nade mną kontrolę głównie wtedy, gdy tu przebywam. Z nielicznymi wyjątkami głosi kazania tylko do pustych ławek, więc na razie infekcja jest opanowana. Nie mogę sobie jednak pozwolić na utratę czujności. Jak każde oswojone zwierzę, może nieoczekiwanie zerwać się ze smyczy. Dlatego jestem wytrwały. Cały czas go badam i mam nadzieję, że pewnego dnia uda mi się go całkowicie unicestwić. Tak, by nikt więcej nie musiał przechodzić przez to, co ja.
I żyjesz tak od dekad?
Tak. Czy jest coś, co mogę zrobić, żeby...
Jeśli
Chcesz pomóc, powinnaś odejść i myśleć o nim jak najmniej. Wypełnij swoją wewnętrzną dziurę o zarysie Boga tą wieczną, płodną matką ziemią i napalonym satyrem. I miej nadzieję, że wystarczą, by nie dostał się tam El Nulo.
Pokiwałam ze zrozumieniem, ale wciąż nie czułam się dobrze, zostawiając go samego w walce z tym przedwiecznym monstrum. Sięgnęłam do kieszeni i wyjęłam jedną z wizytówek Genevieve.
Moja koleżanka prowadzi Centrum Duchowego Dobrostanu przy Albion Avenue. Ezoteryczny Raj Ewy.
Powiedziałam, kładąc karteczkę na ławce.
Obie mamy sporą wiedzę i doświadczenie w okultyzmie, więc jeśli uznasz, że potrzebujesz pomocy z nicością albo z bardziej przyziemnymi sprawami, nie wahaj się nas odwiedzić.
Skinął głową, ale nie sięgnął po wizytówkę.
Potem spojrzałam na niego po raz ostatni, po czym wstałam i wybiegłam z opuszczonego kościoła, krzycząc z ulgi, gdy poczułam, jak mój dar jasnowidzenia powrócił, a ja odzyskałam więź z duchowym światem. Od tamtej nocy nie widziałam ani nie słyszałam nic o Miguelu. Staram się stosować do jego rady i myśleć jak najmniej o nicości, żeby nie wykorzystała okazji, by zająć w mym sercu miejsce mojej bogini. Wierzę, że uważność i praktyki duchowe ochronią mnie przed nim i że Miguel pozostanie wierny swoim monastycznym obowiązkom, trzymając potwora na uwięzi w świątyni świętej Arii. Mimo to poczułam potrzebę spisania tego doświadczenia, by wyrzucić je z siebie, a może także z poczucia obowiązku ostrzec innych, by nie szukali tej istoty w żadnej formie i odmówili jej szansy na zarażenie kolejnych osób. Oczywiście zawsze istnieje możliwość, że pragnienie podzielenia się tą wiedzą nie jest do końca moje. Jednak podjęłam ryzyko. Tak zdecydowałam. Albo tylko wydaje mi się, że to byłam ja.